Kocham słońce, kocham wiatr, kocham drzewa, kocham las, kocham lody malinowe, kocham ciastka owocowe, lecz najbardziej kocham mamę i niech każdy o tym wie. Moja mama jest najlepsza, nie chcę innej. Kocham cię.
Zbliża się Dzień Mamy. Którego jest Dzień Mamy?
26.
26 maja. Bardzo dobrze. A teraz mi powiedzcie, co twoja mama robi najlepiej? Czym jest najlepsza?
Gotuje obiad.
Gotuje obiady. Bardzo dobre obiady gotuje? Super. Czym jeszcze, proszę?
Zmywa naczynia.
Zmywa naczynia. Proszę.
Robi śniadanie.
Śniadania robi. Karol?
Pomaga w lekcjach.
Pomaga w lekcjach. Brawo, Piotrek.
Robi obiady.
Pięknie.
Umie sprzątać.
Umie sprzątać. A ty też umiesz sprzątać? A pomagasz mamie czasami w sprzątaniu? No super, cieszymy się bardzo. No.
Robić obiady.
Robi obiady. Dobra, a powiedzcie z tyłu, proszę.
Na spacer. Bawić się.
Bawić się. No.
Sprzątać.
Sprzątać najbardziej lubi z mamą? No pięknie. No, Piotrek?
Na spacery chodzić.
Na spacery.
Rowerami jeździć.
Rowerami jeździsz z mamą. No super.
Ja też.
No.
Ja też chcę.
Kamil?
Iść na spacer.
Iść na spacery. Dobrze. A teraz powiedzcie mi, kto chciałby złożyć życzenia mamie? Proszę, możesz do kamery złożyć życzenia mamy. No, kochana mamo, czego życzysz? No śmiało, czego życzysz mamie? Na pewno siły życzysz, nie? Mhm. Ilu masz rodzeństwo? Tak. Ilu masz braci? Jednego, czyli dwójka was jest, nie? To mama musi mieć siłę. Czego jeszcze życzysz? No proszę tutaj.
Zdrowia.
Zdrowia. Bardzo dobrze. Czego jeszcze?
Wszystkiego co najlepsze.
Wszystkiego co najlepsze. Karol?
Szczęścia.
Szczęścia.
Najlepszych prezentów.
Najlepszych czego?
Najlepszych prezentów.
Najlepszych prezentów. No pięknie. Proszę.
Zdrowia.
Zdrowia.
Siły i odwagi.
Siły i odwagi. A odwagi do czego?
Na przykład do jakiegoś noszenia, do różnego jeżdżenia.
Tak, do nieznanych rzeczy, nie? Żeby mama była odważna. Bardzo dobrze. To teraz wszyscy na 3, 4 powiemy, kochamy cię, mamo. 3, 4.
Kochamy cię, mamo!
I machamy mamie. I machamy. Pięknie. Dziękujemy bardzo.
Życzę wszystkiego najlepszego z okazji Dnia.
Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Wszystkiego dobrego!
Wszystkiego najlepszego, mamo!
Okej. Proszę. Życzenia mamie życzę.
Dnia mamy życzę 100 lat i udanych świąt.
26 maja co mamy za dzień? Jakie święto? Proszę.
Dzień Mamy.
Dzień Mamy, brawo. To powiedzcie mi, wszyscy kochamy mamę, tak? Na pewno.
Tak.
A za co tak najbardziej kochasz tą mamę? Kto jest chętny? Proszę.
Bo mnie kocha.
Bo ciebie kocha, brawo.
Bo mnie urodziła.
Super, bo mnie urodziła. Bez mamy nie byłoby ciebie. Super. Franek?
Bo mamę kocham tak mocno, aż się przytulę.
Tak mocno kochasz mamę, aż się przytulę. Dobra. Proszę, Antek.
Bo zawsze jest, kiedy jej potrzebuję.
Pięknie, bo jest zawsze, kiedy jej potrzebuje. Dobra. A teraz następne pytanie. Proszę mi powiedzieć, co wasza mama robi najlepiej? Proszę.
Obiady.
Obiady. No, dziewczynka w różowym.
Że nas wspiera.
Wspiera was, brawo.
Troszczy się o nas.
Troszczy się o was, tak?
Że nas kocha.
Że was kocha. Co robi najlepiej? Proszę.
I uczy nas dobrze.
Uczy was, tak, uczy was życia, nie?
I dobrze robi kolację.
Dobrze robi kolację, dobrze. A teraz powiedzcie mi, czy jest coś, może nie ma niczego, ale czy coś jest, czego mama nie umie robić? Jest coś takiego?
Nie.
Dobrze, okej. I następne, ostatnie pytanie. Proszę mi powiedzieć, co najbardziej lubicie robić z mamą? Jak spędzacie czas? Proszę, las rąk. Antek.
Przytulać.
Przytulać się.
Czytać z nią książkę.
Czytać książkę. Paweł.
Oglądać ze nią.
Oglądać z mamą.
Grać w różne gry,
Planszowe.
planszowe.
Bardzo dobrze. No, Franek?
Grać w szachy.
Grać w szachy.
Malować z mamą.
Malować.
Grać w piłkę z mamą. Sprzątać z mamą.
Pomagasz mamie w sprzątaniu? No super.
Oglądać z mamą film.
Oglądać film. No proszę, chłopiec tutaj.
Gotować obiad.
Też gotujesz z mamą obiady? No to na nowy kucharz, masterchef rośnie, nie? Bardzo dobrze. No.
Można, no muszę powiedzieć, jak gram czasem w piłkę.
To na sam koniec, kto chce złożyć życzenia swojej mamie?
Ja!
Proszę. No złóż życzenia. Masz okazję. Czego życzysz mamie?
Kocham cię.
Mamo, kocham cię, brawo.
Wszystkiego najlepszego.
No.
Lubię cię.
Lubię cię. Franek?
Bardzo kocham cię, mamo, i lubię cię, ale tak gotuję z tobą.
<laughs> Antek?
Życzę zdrowia i szczęścia.
Pięknie.
Żeby była uśmiechnięta.
Tak, żeby cały rok się uśmiechała, ale to zależy też od was, nie? Jak będziecie grzeczni, to się mama będzie uśmiechać cały rok. Proszę.
Wszystkiego Najlepszego z okazji Dnia Mamy.
Tak?
Wszystkiego najlepszego, żeby mama była wciąż uśmiechnięta i że nam tak pomaga.
Dobrze. No.
Wszystkiego najlepszego, żeby mama była zdrowa.
Dobrze, jeszcze.
Żeby mama żyła ponad 100 lat.
O, brawo, tak, żeby jeszcze zobaczyła, jak ty się dojrzewa, że masz swoją rodzinę, nie? Tak.
Kocham cię, mamo, cię lubię.
Bardzo dobrze. I ostatnie.
Dziękuję, że mnie urodziłaś.
Dziękuję, że mnie urodziłaś. Okej, to teraz wszyscy na zakończenie, na 3-4 powiemy co?
Wszystkiego najlepszego!
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mamy. Całus.
Kocham cię, wszystkiego najlepszego!
Brawo.
Chwila.
Za co dziękujesz mamie? Powiedz, dziękuję ci, mamo, że mnie urodziłaś.
Dziękuję, mamo, że mnie urodziłaś. Za czas poświęcony mnie. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. Wszystkiego najlepszego.
Dobrze, no to tradycyjnie oczywiście zapytam, czy wiecie, co jest 26 maja?
Dzień Mamy. Dzień Mamy.
Dzień Mamy. Dobrze, no wszyscy wiedzą, że Dzień Mamy, bo już się przygotowujecie pewnie, tak?
Ja już wszystko mam zrobione.
Wszystko masz zrobione już? No pięknie. Dobra, to teraz proszę powiedzieć, czy mama, co mama gotuje najlepszego?
O, Pizzę.
Pizzę. O.
Kebaba.
Ale nie wszyscy na raz.
Moja mama najlepsze gotuje schabowy.
Schabowy, proszę.
Moja mama też schabowy.
Też? No. Kebab. Kebab. Proszę, Kuba. Schabowy?
Kebab.
Co gotuje? Rosół, to tak jak ja.
Rosół, frytki, kebab schabowy.
O Jezu, to wszystko mama najlepsze gotuje.
I ciasto.
I ciasto. Dobrze, dziewczynki? No. Pizzę i Blanka?
Schabowe.
Też schabowe? Widzę, że schabowy górą. Dobra. To teraz proszę powiedzieć. Uwaga, drugie pytanie. Proszę powiedzieć, co wasza mama robi najlepiej?
Ja wiem. Gotuje.
Najlepiej gotuje. Pięknie. Blanka? Blanka? Sprząta najlepiej. Tak. Kuba?
Sprzątam.
Ale panowie, nie słyszymy Kuby.
Sprząta.
Sprząta. A coś jeszcze oprócz sprzątania mama robi najlepiej?
Bawi się z dziećmi.
Bawi się z dziećmi.
Ja wiem.
Pięknie. Co?
Sprząta i daje mi czas na
Gotuje. Z mamą najbardziej lubicie bawić?
Ja lubię się Najbardziej z moją mamą
Ale kochani, ja nie słyszę i pani Jurka też nie słyszy, jak kolega odpowiada.
Badmintona.
Badmintona. Pięknie, a jest mistrzem w tym?
No.
Jak nie ma wiatru, nie? To ja też.
Ja z moją mamą gram cały czas w piłkę.
Nożną?
Tak. Ja wiem.
O, ja znowu nie.
Bo ja chcę zostać piłkarzem.
Aha. No i czy mama umie piłkę nożną?
Wspaniale.
No pięknie.
Tak, bo ten w bramce
Ja wiem.
No proszę.
stoi. I dobrze broni.
Kuba?
Moja mama bawi się czasem ze mną berka.
Trzy? Berka. Uuu, to też się musi nabiegać, nie?
No.
Proszę.
Moja mama umie grać w tenisa stołowego.
To tak jak ja.
I w ping-ponga. Ja też umiem.
Czyli gra z tobą. Pięknie.
I z Ludwikiem też umiem. Też.
No. Co najbardziej lubisz bawić?
Grać w gry planszowe.
Gry planszowe, super. A Chińczyka gracie?
Ja mam Chińczyka wygrałem.
Też? Też.
A pani umie grać w Makao?
Okej. Makao no pewnie, że umiem. Ja we wszystkie gry umiem.
O,
Otóż szachy, tylko w szachy nie umiem niestety.
a w szachy? Ja też. Moja mama też nie umie w szachy.
No widzisz, chcę złożyć, halo panowie z tyłu. Kto chce złożyć życzenia swojej mamie indywidualnie? Proszę. Czego mamie życzysz? To do...
Życzę mamie zdrowia, żeby nie musiała tak dużo pracować,
Brawo.
żeby mogła odpoczywać, sobie czytać książkę i pójść do ogródka, bo
Pasja.
to jest jej pasja.
Brawo. No proszę.
Moja mama w sensie była zdrowa i się nie płakała. Jeszcze moja siostra nie denerwowała mojej mamy.
Żeby cały czas się śmiała.
Jeszcze miała dużo odpoczynku i dużo nie sprzątała.
Dobrze, super. Kuba?
Żeby moja mama miała dobre życie.
Ej, a nie byłeś tam,
Ale nie słyszymy Kuby.
A się pycha.
Chłopcy, jeszcze raz Kubuś.
Żeby moja mama miała dobre życie.
Żeby co, jak najwięcej czego? Coś zrobiła jak najwięcej? Kuba?
Miała bardzo dużo spania
I uśmiechu.
i uśmiechu jeszcze kochających synów.
Nie? No. Czego jeszcze? Córek jeszcze, a jeszcze więcej córek. Proszę, tą różdżką. Jedno życzenie dla mamy. Co byście spełnili? Proszę.
Żeby mama nie musiała tak pracować.
Brawo.
Ja wymieniam trzy życzenia, bo są...
Jedno życzenie.
Dobrze. No to żeby mama nie żebyśmy wygrali w Plotka.
Wybierz. Dobrze.
4 miliony.
Dobrze.
Żeby mama była do końca życia szczęśliwa.
Brawo.
No, jedno życzenie dla mamy. Różdżka jest.
Żeby nie musiała sprzątać.
Żeby mama miała mniej sprzątania.
Mniej sprzątania. Kuba?
Żeby moja mama miała szybciej urodziny.
Szybciej urodziny. <laughs> Proszę.
A jeśli moja mama była zdrowa, bo cały czas choruje.
Dobrze. To, o, super, to ta różdżka ci pomoże. No, z tyłu.
Chciałabym, ale
Żeby dostała psa, bo chce psa.
Antonia? Żeby miała psa, bo chce psa. No, proszę Wojtek.
Żeby nigdy nie chorowała.
Żeby nigdy nie chorowała. Brawo. I teraz uwaga. Na 3, 4 życzymy mamie czego? 3, 4.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, Miłości, mniej pracowania.
Życzą. Miłości. I czego jeszcze?
Więcej odpoczywania.
Więcej odpoczywania.
I wygranej w trotka 4 miliony.
Dokładnie. I teraz na koniec, mamo, co robimy? Kochamy cię. Brawo. Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego, życzę zdrowia, szczęścia, pomyślności i spełnienia marzeń.
Wszystkiego najlepszego, mamie.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mamy. Życzę dużo szczęścia, dużo pomyślności, żeby ten dzień był wspaniały.
Всего наилучшего, мама, я тебя люблю.
Wszystkiego dobrego, mamo, w dniu Twojego święta.
Kocham cię i jesteś najlepszą na świecie.
Mamo, dziękuję Ci za to, że zawsze byłaś przy mnie w tych moich trudnych chwilach.
Kocham cię.